Instytut Badań Edukacyjnych przedstawia druzgocący dla reformy Barbary Nowackiej raport. Ministerstwo Edukacji Narodowej zamierza wyposażyć szkoły w narzędzia do inwigilacji rodzin, ostrzegają prawnicy. Włosi chcą rozszerzenia obowiązującego w przedszkolach i szkołach podstawowych ograniczenia edukacji seksualnej. Dzień dobry, Mateusz Blachnierek, witam w rodzinnym serwisie informacyjnym. Jesteśmy tu po to, aby dostarczyć Wam wiedzy, wsparcia i inspiracji w codziennych wyzwaniach rodzicielstwa. Zapraszam. Państwowy Instytut Badawczy, Instytut Badań Edukacyjnych przedstawił wyniki badań oparte na siedmiu i pół tysiąca ankiet przeprowadzonych w ponad dwóch tysiącach szkół. Jak pokazują wyniki, nauczyciele nie pozostawili na flagowej reformie minister Barbary Nowackiej suchej nitki. Aż dziewięćdziesiąt jeden procent pedagogów w klasach cztery osiem wskazało, że w związku z zakazem zadawania prac domowych uczniowie mają trudności z utrwaleniem materiału. osiemdziesiąt cztery procent z nich dostrzega spadek motywacji do nauki. Według siedemdziesięciu siedmiu procent dzieci są przez to mniej samodzielne. Główne rekomendacje dla M E N płynące z tego raportu to przywrócenie prac domowych dla określonych przedmiotów i limity liczbowe prac domowych. Jedna trzecia badanych domaga się powrotu do sytuacji sprzed zakazu, czyli przywrócenia zadań domowych bez żadnych ograniczeń. Jest to najliczniejsza grupa wśród wszystkich respondentów. Ministerstwo Edukacji Narodowej chce regulować proces wydawania orzeczeń i opinii w publicznych poradniach psychologiczno-pedagogicznych. W tym celu wprowadza obowiązkową ocenę funkcjonalną ucznia, która stanie się podstawą do diagnozowania potrzeb dzieci i młodzieży. M E N właśnie ogłosiło w tej sprawie rozporządzenie. Zdaniem Instytutu na Rzecz Kultury Prawnej Ordo Iuris wiąże się to z zagrożeniem inwigilacją rodzin. System zakłada bowiem analizę środowiska domowego ucznia, relacji rodzinnych, warunków życia i sytuacji emocjonalnej. Wprowadza przy tym, jak wskazują eksperci, większą biurokratyzację, faktyczną pomoc zastępuje formalizmem, a także może spowodować pogłębienie nierówności społecznych. Tym razem bez flag, bez megafonów i bez sztywnych konferencji. Nauczyciele tym razem nie wyszli na ulicę, ale protestują. Niektórzy po prostu przestali wychodzić ze szkoły, czyli robić to, co przez lata robili za darmo. Przestali łatać system, który działa tylko dzięki ich dodatkowej pracy. To słowa Igi Kazimierczyk, jednej z działaczek zajmujących się edukacją, pod którym mogłyby się podpisać tysiące, jeśli nie dziesiątki tysięcy nauczycieli. Mogłyby i to właśnie robią. W sieci powstają kolejne petycje z wyrazami sprzeciwu wobec zmian wykładni prawnej dotyczącej godzin ponadwymiarowych po nowelizacji karty nauczyciela. Kolejne szkoły rezygnują z organizacji wycieczek. Tymczasem z delegacją nauczycieli spotkał się Donald Tusk. Premier zmianę w przepisach nazwał nieporozumieniem i zapowiedział, że będzie się starał przyspieszyć procedurę naprawy sytuacji.
Komisja Kultury, Nauki i Edukacji włoskiej Izby Deputowanych przyjęła poprawkę, która rozszerza obowiązujące jak dotąd tylko w przedszkolach i szkołach podstawowych ograniczenia dotyczące edukacji seksualnej. Tym razem objęte mają być nim także szkoły ponadpodstawowe pierwszego stopnia. Projekt nowelizacji ustawy zakłada konieczność uzyskania pisemnej zgody rodziców lub samych uczniów w przypadku osób pełnoletnich na udział w jakichkolwiek zajęciach dotyczących tematów związanych z seksualnością. Projekt musi jeszcze uzyskać zgodę parlamentarnej większości. Wiele na to wskazuje, że znajdzie poparcie koalicji rządzącej, która wprowadziła już takie prorodzinne rozwiązanie jak zakaz rozprzestrzeniania treści pornograficznych wśród młodzieży oraz zakaz surogacji. Tymczasem mimo licznych protestów w blisko stu polskich szkołach zorganizowano tak zwane tęczowe piątki, czyli wydarzenia poświęcone promocji otwartości na inne orientacje seksualne, ukrytej pod przykrywką solidarności z młodzieżą L G B T Q plus. Warsztatom i spotkaniom, które odbywają się w placówkach edukacyjnych, towarzyszą seanse organizowane w jednej z sieci kinowych. Pokazywany film ma za zadanie normalizację relacji homoseksualnych wśród młodych ludzi. Organizatorzy akcji z Fundacji Grow Space zapewniają, że teraz, gdy w Polsce rządzi koalicja przychylna środowiskom L G B T Q plus, można bez przeszkód w niej uczestniczyć. Jednak liczby bezwzględnie pokazują malejące zainteresowanie tym tematem. Od czasu zmiany władzy liczba szkół organizujących tak zwane tęczowe piątki zmalała o połowę względem szczytowego roku dwa tysiące osiemnastego, kiedy przedsięwzięcie było wykorzystywane politycznie w celu osłabienia konserwatywnego rządu i wspierane sporymi dotacjami z zagranicy. Dziękujemy za Wasze wsparcie. To właśnie dzięki Wam możemy tworzyć rodzinne serwisy informacyjne oraz prowadzić portal Polskie Forum Rodziców kropka p l. Każde polubienie, komentarz i udostępnienie naszego materiału to ogromna pomoc. Dzięki temu docieramy do większej liczby rodziców i rodzin. Jeśli chcecie nas wesprzeć jeszcze bardziej, zapraszamy do postawienia nam wirtualnej kawy. Link do platformy Buy Coffee znajdziecie w opisie. Każda wpłata pomaga nam rozwijać nasze działania i dostarczać Wam wartościowe treści. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco. W imieniu całego zespołu Rodzinnego Serwisu Informacyjnego dziękuję za Waszą uwagę i wsparcie. Mateusz Blachnierek, bo rodzina jest zbyt ważna, by o niej nie mówić.